Nawet zza grobu mnie prześladuje. Furia Camilli po ujawnieniu tajnego testamentu Diany. W uświęconych murach zamku Windsor dokonano odkrycia, które na nowo napisało historię, ukryty kodycyl do testamentu księżnej Diany. W ostatnim, zapierającym dech w piersiach akcie, Diana zapisała swoje najcenniejsze skarby, intymne pamiętniki i bezcenne pamiątki, nie swoim synom, ale bezpośrednio Katarzynie, księżnej Walii, całkowicie pomijając królową Camillę. Dla Camilli ta wiadomość była publicznym upokorzeniem. Jak śmiała, miała krzyczeć w furii, czując, że duch Diany wciąż ją prześladuje. Dla Katarzyny był to przytłaczający zaszczyt i ciche błogosławieństwo od kobiety, której nigdy nie spotkała, ale której dziedzictwo teraz spoczywa na jej barkach. Świat zareagował natychmiast, ogłaszając Katarzynę prawdziwą królową ludu i duchową następczynią Diany. To opowieść o ostatnim darze Diany, geście, który udowodnił, że prawdziwa korona nie jest zrobiona ze złota i klejnotów, ale z miłości ludu, a jej blask nigdy nie gaśnie. Rodzina królewska pogrążyła się w chaosie, gdy na jaw wyszedł ukryty kodycyl do testamentu księżnej Diany, na zawsze zmieniając linię sukcesji w sercach opinii publicznej. To wszystko zmienia, wyszeptał informator z pałacu, a jego słowa zawisły w uświęconym powietrzu. W akcie zapierającej dech w piersiach przezorności, Diana zapisała swoje najcenniejsze skarby, bezcenne pamiątki rodowe i intymne pamiętniki, nie swoim synom, ale bezpośrednio Katarzynie, księżnej Walii, w oszałamiającym geście, który całkowicie pominął królową Kamilę. Wiadomość uderzyła w Kamilę z siłą fizycznego ciosu. Jak śmiała, miała krzyczeć, a jej wściekłość odbijała się echem w korytarzach Clarence House, wstrząsając nawet portretami na ścianach.
Nawet zza grobu mnie prześladuje. Najgłębsze sekrety rodziny królewskiej zostały ponownie wyciągnięte na światło dzienne, a emocjonalne skutki tego wydarzenia są dalekie od zakończenia. Poniżej przedstawiamy historię miłości, dziedzictwa i ducha, który wciąż panuje, ostatni dar Diany. Poranne światło słoneczne wpadało przez wysokie okna zamku Windsor, oświetlając drobinki kurzu tańczące w cichym powietrzu. Właśnie w tej spokojnej chwili dokonano odkrycia. Ukryty pod warstwami zapomnianych archiwów, pojedynczy, pożółkły dokument miał na nowo napisać wszystko, co rodzina królewska sądziła, że wie o ostatnich życzeniach księżnej Diany. Wasza królewska mość, znaleźliśmy coś, wyszeptał pałacowy archiwista, a jego ręce drżały, gdy przedstawiał dokument królowi. To kodycyl. Od zmarłej księżnej, w pokoju zapadła śmiertelna cisza. Po tylu latach Diana miała jeszcze jeden, ostatni sekret. Przez dziesięciolecia założenie było absolutne, najcenniejsze rzeczy Diany, jej prywatne listy, ulubiona biżuteria, odręcznie pisane pamiętniki pełne marzeń i lęków, miały przejść na jej synów, Williama i Harry'ego. Ale Diana, zawsze strateg, napisała inny los. Dokument prawny ujawnił niezwykły i głęboko osobisty wybór, który odbił się echem w pałacu niczym grom. Swoje najbardziej intymne posiadłości pozostawiła komuś, kogo nigdy nie spotkała, Katarzynie, księżnej Walii. Jak to możliwe? Wykrztusił dworzanin. Przecież nawet jej nie znała, ale Diana rozumiała serca w sposób, który wymykał się logice. Nawet w obliczu własnej śmiertelności, ufała, że William pewnego dnia wybierze partnerkę godną jej dziedzictwa. Wiadomość rozprzestrzeniła się po pałacu jak pożar. Lokaje wymieniali nerwowe spojrzenia.
Starszy personel wstrzymał oddech, czekając na nieuchronną eksplozję. Król Karol stał jak sparaliżowany, a jego twarz była blada z szoku. Zaplanowała to, powiedział ledwo słyszalnym szeptem. Nawet teraz znajduje sposób, by przemówić. Sama Katarzyna była przytłoczona. Stojąc w swoich prywatnych komnatach, trzymała dokument drżącymi rękami, a łzy spływały po jej policzkach. Nie rozumiem, wyszeptała do Williama. Dlaczego ja? Nie znała mnie. William delikatnie ujął jej dłonie. Moja matka wierzyła w miłość, powiedział cicho. Ufała, że znajdę kogoś, kto podziela jej wartości, kto z wdziękiem poniesie dalej jej światło. Przezorność Diany zapierała dech w piersiach. W jakiś sposób zobaczyła przyszłość, której nikt nie mógł sobie wyobrazić, wierząc, że miłość poprowadzi jej syna do właściwej osoby. Gdy Katarzyna później oglądała każdy cenny przedmiot, czuła, jak otacza ją obecność Diany. Zmarła księżna pozostawiła coś więcej niż biżuterię i papier, pozostawiła wzorzec współczucia. Uszanuję twoje zaufanie, wyszeptała Katarzyna, przyciskając jeden z listów Diany do serca. Będę kontynuować twoje dziedzictwo. Był to ostatni akt miłości Diany, dar nie tylko dla jej syna, ale także dla kobiety, która stanie u jego boku, zapewniając, że jej duch zostanie zachowany przez kogoś, kto naprawdę go rozumie. Gdy korona zaczęła ciążyć, w jej prywatnych komnatach zdobione lustro odbijało kobietę, która spędziła dekady na wspinaczce na górę, by odkryć, że szczyt jest wciąż poza jej zasięgiem. Ostatni dar Diany dla Katarzyny zniszczył coś głęboko w sercu królowej Kamili. Jak mogła mi to zrobić? Wyszeptała Kamila do swojego odbicia, a jej głos załamywał się pod ciężarem dekad tłumionego bólu.
Nawet po śmierci przypomina wszystkim, że nie jestem i nigdy nie będę wystarczająco dobra. Wiadomość była jak cios sztyletem. Diana wybrała Katarzynę. Przesłanie było brutalnie jasne, raniąc głębiej niż jakiekolwiek naruszenie królewskiego protokołu. Wasza królewska mość, zaczął delikatnie jej prywatny sekretarz, może powinniśmy skupić się na... Ale Kamila nie mogła się skupić. Ciężar porównań, duch, z którym walczyła od lat, stał się teraz nieznośnym brzemieniem. Poświęciła wszystko dla tej rodziny, swoją reputację, prywatność, spokój. I wciąż to nie wystarczało. Korona, niegdyś symbol zwycięstwa, teraz ciążyła jak miażdżący ciężar. Karol zastał żonę siedzącą samotnie w ogrodzie, wpatrującą się tępo w róże, które Diana kiedyś tak słynnie uwielbiała. Moja droga, powiedział cicho, biorąc ją za rękę. To niczego między nami nie zmienia. Kamila spojrzała na niego oczami pełnymi bólu całego życia. Naprawdę? Odparła szorstko. Wybrała Katarzynę, Karolu. Po tylu latach Diana wciąż ma moc błogosławienia tych, którzy są godni. I to nie byłam ja, ból w jej głosie był namacalny. Karol patrzył, jak przez lata znosiła publiczną krytykę, bycie wieczną tą drugą kobietą. Wybór Diany nie definiuje twojej wartości, powiedział, przytulając ją mocno. Jesteś moją królową. Ale oboje znali prawdę. W sądzie opinii publicznej aprobata Diany ważyła więcej niż jakikolwiek królewski dekret. Katarzyna otrzymała coś, na co Kamila pracowała całe życie, błogosławieństwo księżnej ludu. Jestem taka zmęczona, Karolu, przyznała Kamila, opierając się na jego ramieniu.
Zmęczona walką z duchami, gdy słońce zachodziło, Camilla zdała sobie sprawę, że ostatni dar Diany, jak na ironię, dał jej coś również, bolesną wolność, by przestać żyć w cieniu innej osoby i wreszcie zmierzyć się z kobietą, którą się stała. Cicha koronacja, świat eksplodował. Media z żarłoczną radością rzuciły się na tę historię. Nagłówki krzyczały: Diana przemawia zza grobu, oraz Katarzyna, prawdziwa królowa ludu. Kioski z gazetami były morzem podzielonych obrazów, Diana, promienna i ukochana, obok Katarzyny, opanowanej i pełnej wdzięku. Dla Camilli była to publiczna droga krzyżowa. Starannie budowany wizerunek królowej małżonki, tworzony przez lata sumiennej służby, rozpadł się w pył w ciągu jednej nocy. Ludzie nie zapomnieli Diany. Co gorsza, wybrali Katarzynę na jej duchową następczynię. Media społecznościowe stały się globalnym sanktuarium. Hasztagi kratka królowa Diana i spadkobierczyni Diany zyskiwały popularność na całym świecie. Stare nagrania Diany tulącej pacjentów z AIDS i przechodzącej przez pola minowe stały się wirałem, umieszczane obok nowych zdjęć Katarzyny pocieszającej pogrążone w żałobie matki i klękającej, by porozmawiać z małymi dziećmi. Paralela była niezaprzeczalna, narracja nie do odparcia. Księżna, której nie dało się złamać, poprzez Katarzynę w końcu zatriumfowała. Była to koronacja niepełna przepychu i ceremonii, ale czystej, nieskażonej miłości publicznej. Tłumy godzinami gromadziły się w deszczu, mając nadzieję na choćby jedno spojrzenie na Katarzynę. Dzieci machały rysunkami królowej Katarzyny. Starsze kobiety, które płakały po Dianie, teraz nazywały Katarzynę tą, która niesie jej światło. To się dzieje, czy pałac to przyzna, czy nie, powiedział z powagą jeden z królewskich historyków w telewizji ogólnokrajowej.
Zza ciężkich zasłon pałacu Camilla obserwowała to wszystko, a jej serce zamierało z każdym okrzykiem radości, który nie był przeznaczony dla niej. Karol również odczuwał tę zmianę. Tłumy już nie skandowały jego imienia. Ich uwielbienie należało do Katarzyny, która, prowadzona niewidzialną ręką, pozostawała niewzruszona. Przyjęcie przez nią pamiątek po Dianie nie było już tylko dziedziczeniem, było to duchowe intronizowanie. Monarchia przez wieki koronowała królowe klejnotami. Ale teraz ludzie ukoronowali swoją miłością. A jak Diana zawsze wiedziała, to była ta jedna korona, której nikt nigdy nie mógł odebrać.